Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.com.pl, telefon 797 355 341.
Na starcie 32. Koneckiego Maratonu Pieszego to impreza dla tych bardzo wytrwałych, dla tych twardych, no bo 50 km to już jest wyczyn.
50 km rzeczywiście to jest wyczyn, nie da się wyjść za biurka, żeby pokonać tą trasę, trzeba troszkę wcześniej poćwiczyć, aczkolwiek nie jest to niemożliwe, bo rzeczywiście mamy też kilkoro debiutantów dzisiaj na trasie.
Tutaj nie ma do wyboru, że ktoś może sobie połówkę przejść. Trzeba przejść całą trasę.
Dokładnie tak, trzeba już jak się wychodzi, to do tytułu Super Piechur Świętokrzyski zaliczamy całość dystansu, więc trzeba rzeczywiście przejść całość.
Widzę tutaj osoby, które no, przygotowane są raczej do biegu niż do marszu. Jak to się rozkłada? Więcej mamy piechurów czy biegaczy? Tak z twojego doświadczenia.
Zdecydowanie na trasie jest więcej piechurów jednak. Biegacze są wyjątkami tutaj u nas na naszych trasach rekreacyjnych typowo, ale radzimy sobie na punktach kontrolnych, dostosowujemy organizację wydarzenia tak, żeby wszyscy byli zadowoleni.
Powiedzmy troszkę o tych naszych gościach. 140 osób, z tego co usłyszałem około. Skąd oni są? Bo towarzystwo też międzynarodowe podobno.
W tym roku tak, rzeczywiście znów odwiedzili nas przyjaciele ze Słowacji, z klubu turystów słowackich z Považskej Tepli. I jest rzeczywiście międzynarodowo, 9 osób dojechało do nas z tej miejscowości, a poza tym no, uczestników mamy z różnych stron Polski, impreza ogólnopolska, mamy też przedstawicieli z województwa świętokrzyskiego, no i oczywiście z ziemi koneckiej.
No to kilka słów o trasie, którędy ci piechurzy będą wędrować.
Startujemy tutaj z Sielpi i wędrują wyznaczoną przez nas trasą do Pomykowa, stamtąd do Starej Kuźnicy i później do Nieświnia, a już później też trasą wytyczoną przez nas łapią szlak czerwony w Kornicy, idą do Modliszewic, no i też wytyczoną później już trasą wyznakowaną przez nas kawałeczek przez Brody w okolicach Wincentowa wracają tutaj do Sielpi na metę.
To kiedy muszą to zrobić? No bo tu jest jakiś limit czasowy.
Tak, jest limit czasowy, ale bardzo delikatny, dosyć taki dostępny nawet i dla tych debiutantów, bo mamy aż 14 godzin na pokonanie dystansu, więc czekamy tutaj na wszystkich do 22.
To jeszcze zapytam, czy te kilometry zliczamy do superpiechura.
Zdecydowanie tak, dystans jest zaliczany do tytułu Super Piechur Świętokrzyski.